I minecraftblow! <laughs> Haha, słynny minecraftblow na serwerze M S G, teraz trzeba go zatłuc.
Kazama pięć, <laughs> wokal, ziom. Wpada Kazama aka, cichy ninja w akcji. Gra z nim na blicach, wiesz, że sojusz twój wygrany. Metin dwa Quake, ziomuś też Minecraft, jak Kazama coś nagra, ja zawsze się jaram.
Siemanko! I nagrywam teraz, jest ze mną na arenie minecraftblow! Zobaczymy, kto go zniszczy! Ach, ale się ponieciłem. Jest teraz on na live'ie. Ale mnie zacina, o kurde. Dobra, teraz szybko, gdzie jest minecraftblow? Where is minecraftblow? Kurde! Ale mnie zacina. minecraftblow. Muszę go zniszczyć, to moja jedyna życiowa szansa. Kurde, ej, no czy, czyżby wyszedł za ręki? To niemożliwe. Aha, nie, bo on jako youtuber jest niewidzialny. Dobra, no to ja go zniszczę. Kurde, teraz szybko trzeba się jakoś skampić. Jest minecraftblow! W dolnym prawym rogu, ale strasznie mnie ścina. O M G. Eee, ja bym chętnie gdzieś poszedł do wody jakiejś, żeby zostać na końcu sam na sam z Blowem i walnąć go z zaskoczenia, bo ja tak uwielbiam. Niestety teraz kompas wskazuje e, także w nowej edycji mm, ile kratek jest od najbliższego gracza.
Tu jest.
E, dobra. <laughs> Jest wraz ze mną też moja siostra Jowita. <laughs> Jowita, powiedz cześć.
Cześć.
<laughs> Dobrze. Dobra, to może ja w tym czasie wyłączę przeglądarkę szybko yy, i pyknę sobie pełny ekran. Dobra, jestem z powrotem, <laughs> miałem lekkie problemy. Ach tam, no zobaczymy, kto tutaj rządzi. To jest prawdziwy minecraftblow. Także ja chcę go zniszczyć. Jeżeli go zniszczę, to będę po prostu kimś. <laughs> Nie no. Wiadomo, no każdy po prostu jakoś tam gra, no nie? I można we dwóch mogą go tam zabić, ale fajnie by było, jakbyśmy zostali sami i ja i, i on. Tak. <laughs> Dobra. Eee... O kurde, no strasznie mnie zacina, no. Nie wiem, co jest. I teraz jakieś skrzyneczki mam tutaj nadzieję, żeby były. Nic nie widzę niestety. Jakiś Adam jest ode mnie najbliżej. Ale no cóż. Hmm. Dobra.
Eee, idziemy sobie tutaj. Kurde, no naprawdę nie ma żadnych skrzyneczek. Ech. Pan Diament. Co? A nie, już myślałem, że Minecraft Blow przegrał. <laughs> Dobra. Kurde, no niestety nie mam zbyt wiele itemów. Musiałbym kogoś dednąć, a to się wiąże też z pewnym ryzykiem. Ech, ciekawy jestem, jaką klasę już ma ulepszoną Blowek. Ja mam V I P a, ale mimo wszystko mam tylko drugi level Soldiera, prawie trzeci, ale tylko prawie. Dobra, tutaj trochę się boję do niego zbliżać. Eee, muszę mu za coś podziękować. <laughs> Live. Jakiś alert. Oto admin. Chyba. <laughs> Dobra. I teraz tak, lecimy sobie. O, widzę już tego typka. On jest, on też się chyba wspina. E, postaram się na shifcie, tylko tak, żeby, wiecie, żeby go zaskoczyć. Eee, każdy czeka na blowa. O kurde, strasznie mnie ścina. Niedobrze. Co jest? Tu jest jakaś jaskinia. Oj, żebym tylko w coś nie wpadł. Wskazuje mi blisko jakiegoś gracza. Oj, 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 nie lubię takich pułapek. Ale już m-, nie mogę wychodzić zbytnio, bo może się coś stać. Ach, tam blow zasuwa. O kurde, gdzie ja jestem? Dobra, ten typek się do mnie niestety zbliża chyba. Nie, jednak się oddala. <laughs> Blow, kocham cię. No i kurde, Blitzstar. Mm. Okej, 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 okej. Minecraft Blow znalazł Blitzstar! E, no i muszę pogratulować. Dobra, teraz tak. Zabijemy sobie może jakiegoś tam ziomeczka, a dokładnie m r koza kropka p l, który jest na tym statku, co ja na nim byłem. Teraz się boję, żeby, e, mi nic nie, nie zrobił takiego. No zostało już nas tylko siedmiu. Tak, siedmiu graczy. A jak się boję, ale ma tylko drewnianą siekierkę. No chodzi, że mam drewniany miecz, no. Em, zobaczmy. Nie wiem, <laughs> może sojusz z nim wziąć coś. Kurde, szkoda, że nie ma ze mną moich kumpli. Myśmy tutaj zrobili pogrom, no ale sam nie wiem, co robić.
Mam bardzo słabe itemy, właściwie nie mam nic praktycznie. Powinienem grać jakimś sposobem czy coś. Źle wystartowałem, no słabo, no ale... Spokojnie. Zostało nas sześciu, jakie emocje. Kazama pięć jest na Twitchu, wahahaha. Kazama pięć na Twitchu, wahaha. <laughs> Kazama pięć, wokal, ziom.
Kazama pięć, woka, ziom.
Bana Kazama wraz z Blowkiem, kurde, no boję się do niego podejść, no się boję, no. Ale chyba jednak to zrobię, na shifcie może jakoś. Oj, żeby on na mnie nie, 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 nie naskoczył. <laughs> O kurde. Teraz to już jestem tak blisko, że... Dobra, na shifcie. Teraz po cichutku. Teraz po cichutku jakoś. Gdzie on jest? Jak on tam wlazł? O, w mordkę. <laughs> O kurde. On tutaj jakoś... A, tutaj skacze, dobra. Niech sobie skacze, ja muszę go jakoś zaskoczyć. Wziąć jego przepyszne itemki. Niech tutaj podejdzie, błagam, niech tu podejdzie. No, podejdź tutaj. Co on robi? Kurde. Nie wiem, gdzie on jest. Boję się i za nim boję się. On tam gdzieś wlazł. Tutaj na górę. O kurde, idzie tu chyba. Na shifcie. O kurde. Otwiera skrzyneczkę. <laughs> Zostało już nas tylko pięciu. Ale Blow nadal żyje. Kurde. Teraz co ja mam zrobić? <laughs> No nie wiem. On tak stoi nieruchomo. O, już się rusza, już jest jakiś progres. Blow, klepacz! Szybko, uciekam. Tu się skampię na niego może. <laughs> Jakoś by to załatwiło sprawę może. Kurde, nie wiem. No, ależ słabo, niestety wystartowałem. Ech, i teraz ten strach, żeby zabić Blowa.
<laughs> Dobra, tutaj może po drabinie jakoś polecę. Nie wiem. O, Minecraft Blow jak szaleje, patrzcie. A tak! Kurde, do wody mi wleciał. Ja pierniczę. I ucieka. Ech, jeszcze ma koksa, świetnie. <laughs> Na blowa? <laughs> Ale boję się ciebie. Zostaw trochę E Q na dole. To soj. <laughs> Blow, pokażę ci, kto tu mistrzem jest. <laughs> Tak, ty. <laughs> Musi gadać. <laughs> Okej. <laughs> Nie zabijaj, nie cudzołóż. <laughs> Ja chcę nawet go zabić. Dobra. O kurde! O, w mordkę jeża. <laughs> Zostało nas dwóch na Minecraft Blowa. Niesamowite. Nie wiem, czy mu zaufać? Dobra, zaufam mu. Już idę. Gdzie on jest? Gdzie on jest? <laughs> Kurde, szybko. Błagam, daj coś. Daj coś, daj coś. Dobra, zaufam mu. <laughs> Zabijemy go. <laughs> A kurde! Żeby tylko, tylko go zabić. Dobra, dobra, szybko muszę zeżreć.
I minecraftblow! <laughs> Haha, słynny minecraftblow na serwerze M S G, teraz trzeba go zatłuc. Ha, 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 ha. <laughs> Nie wierzę, to on. <laughs> I atak! O, zatłuczemy, zatłuczemy, błagam, żeby zatłuc Blowa! Blowa! Jest! Kazama pięć zatłukł Blowa, ale ten już się na mnie rzuca! Kto wygra arenę? Ja wygram arenę! Aj, dobra, przegrałem! Zabiłem Blowa! <laughs> Jest! Dobra, zobaczmy jeszcze, jak wyglądała ta załamka z perspektywy Blowa.
Okej. To też z reklamy. Okej, dziewięć sekund. I deathmatch. mister Kacoza Kazama pięć versus minecraftblow. Więc no życzcie mi, ziomeczki, powodzenia. Jestem ciekaw, jak mi się to uda. Czy wygram, czy nie wygram. Może być bardzo, bardzo, bardzo ciekawie, bo oni będą pewnie tylko mnie zabijać, nie siebie. O! Dobra. Startujemy! Okej, rzucili się na mnie wszyscy. Dobra, pierwszy, pierwszy, pierwszy. No fuck! Przynajmniej bym jednego zabił. No dobra. Nie. Tak, bad game, bad game, ziomeczki. Możecie to prosto napisać z serca. Bad game, blow. Przegrałeś, nie udało ci się wygrać. Jesteś słaby. Dobra. Walić to.
Dobra, i to wszystko w tym odcinku. Jeśli wam się podobało to zabicie Blowa, no to zostawcie łapkę w górę i jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, też nie zapomnijcie zasubować mojego kanału.
Metin dwa Quake, ziomuś też Minecraft, jak Kazama coś nagra, ja zawsze się jaram.
Wow, zabiłeś Blowa. Podnieta!
Dobra, na razie.
Miecz, raz, wiem kto tak robi, mapa i świat, wiem kto dobrze zna te strony.
Yy, cześć.
Choć Kazama jednostronny, lubi sojusze, zawsze jak z nim gram są ja, ja uwierz. He.